Kilkadziesiąt osób zjawiło się na spotkaniu w sprawie budowy masztu telefonii komórkowej na tarnobrzeskim osiedlu Zakrzów. Mieszkańcy nie godzą się na wykonanie inwestycji w obecnej formie. Wysoka na około pięćdziesiąt metrów konstrukcja ze stacją bazową ma powstać w centrum osiedla w sąsiedztwie domów. Mieszkańcy nie negują potrzeby wykonania inwestycji, ale chcą, by została ona zrealizowana w innym miejscu Zakrzowa. Czy uda się dojść do kompromisu? Spotkanie zostało zorganizowane przez Zarząd Osiedla Zakrzów. Obecny był także przedstawiciel inwestora, czyli sieci Play, a także prezydenci Tarnobrzega i liczna grupa mieszkańców. To nie pierwsza próba zrealizowania tego typu inwestycji w tym miejscu. W dwa tysiące siedemnastym roku taki maszt chciała wybudować sieć T-Mobile. Mieszkańcy także wtedy mocno protestowali i ostatecznie do realizacji projektu nie doszło.
Mieszkańcy generalnie obawiają się wpływu tej bazy na zdrowie. Generalnie zawsze inwestor przekazuje swoje dane i bazuje na swoich danych. Wiadomo, że w dzisiejszych, w dzisiejszych czasach jest sytuacja taka, że technika idzie do przodu, badania troszeczkę nie nadążają za tą kwestią, jak rozmawiam z niektórymi operatorami. Jednakże jeżeli chodzi o prawo europejskie, tam jest wyraźna sugestia, że dobro społeczne powinno być brane pod uwagę i tym też sugerowaliśmy się w odwołaniu do wojewody, kierując również odwołanie do pana prezydenta.
Porozmawiamy na ten temat. Czy musi stać tu, czy nie może stać gdzie indziej. Nie jest to zależne niestety ode mnie. Ja musiałem zgodnie z prawem podjąć taką decyzję, czyli dać pozwolenie na budowę w miejscu, w którym wskazał inwestor. Decyzja o wydaniu pozwolenia na budowę nie jest decyzją uznaniową, czyli to nie jest moje widzimisię, że chcę albo nie chcę. To jest obwarowane konkretnymi przepisami prawa i mam nadzieję, że dzisiaj spróbujemy właśnie o tym porozmawiać. Jeżeli taka decyzja nie zostałaby wydana na inaczej, jeżeli nie byłoby pozwolenia, albo przedłużałbym wydanie takiej decyzji, to narażam miasto na bardzo konkretne kary i odszkodowania.
Żaden z mieszkańców nie kwestionował decyzji podjętej przez prezydenta, a obecni na sali prawnicy mieszkający w Zakrzowie potwierdzili, że postąpił zgodnie z prawem, bo inwestor spełnił wszystkie warunki. Nie zmienia to jednak faktu, że takie rozwiązanie nikogo tu nie zadowala. Jako alternatywne miejsce do budowy masztu wskazano teren przy Tarnobrzeskim Parku Przemysłowo-Technologicznym.
Przesunięcie lokalizacji nie jest takie proste. Nie da się tego tak zrobić, o po prostu, że przesuwamy, szczególnie, że ta odległość nie jest sto do stu pięćdziesięciu metrów, tylko około trzystu osiemdziesięciu dokładnie, bo mierzyłem to nawet dzisiaj. Więc przesunięcie nadajnika o trzysta osiemdziesiąt metrów może spowodować bardzo duże problemy dla operatora i dla mieszkańców. Dlaczego? No bo jeżeli przesuwamy ten nadajnik, a w tym wypadku przesuwamy go na przykład za las, No to może się okazać, że z końca zasięgu tego nadajnika, czyli gdzieś w stronę właśnie Wymysłowa, czy w stronę Borowa, czy w stronę Sobowa, nie będzie objęty ten zasięg. Operator też nie może tych stacji budować tak, jak mu się żywnie do końca podoba, bo każdy z, operator, z operatorów ma tak zwane zobowiązanie pokryciowe. Na czym polega zobowiązanie pokryciowe? Że musimy zapewnić dostęp do stabilnego, szerokopasmowego internetu i łączy, stabilnych łączy głosowych o określonych parametrach na obszarze określonej yy, połaci kraju, albo, tak jak czasem to bywa w, yy, w regionach, na obszarze określonej części województwa. Więc też stacja, która u Państwa jest, też ma obowiązki pewne, przepraszam, to tak brzydko brzmi, ale pokryciowe, czyli musi objąć pewnym zasięgiem po to, żeby zapewnić stabilne łącze i telekomunikacyjne, i internetowe.
Pogodzenie możliwości technicznych i oczekiwań inwestora z czynnikiem społecznym przy tego typu inwestycjach jest bardzo trudne. Maszt miałby zostać wybudowany na działce prywatnej, co także budzi pewne kontrowersje. Miasto nie miałoby tu realnych korzyści z tytułu podatków oraz opłat.
Nie znam człowieka. Mieszka tu, sprawdziłem, od dwudziestu ponad lat. Na tej działce, w domu, mieszkanie ma na pierwszym piętrze. Więc będzie bezpośrednio też przy maszcie. To tak dementuję, bo jakoś się tak gdzieś w opinii publicznej, w obszarze plotek pojawiła taka informacja. Myślę, że Państwo też jesteście zwolennikami takiej właśnie decyzji, żeby przenieść ten maszt do parku technologicznego. Myślę, że wszyscy mamy jedną wolę, wolę porozumienia. Myślę, że tutaj nie mamy żadnych wątpliwości. Za mną była tylko ściana i podjęcie decyzji. Zgoda lub odszkodowanie i kolejne tysiące albo miliony trafiają nie do miasta. Półtora miliona, drodzy Państwo, nie przymierzając, to pewnie jedna dłuższa droga dzisiaj.
Jeszcze za prezydenta pana Grzegorza Kiełba była podobna sytuacja. Wówczas prezydent się sprzeciwił, ale wypracowaliśmy stanowisko takie, że w przyszłości, jak, jak gdyby zgłosił się operator, to miasto wyznacza park technologiczny. I tak to już, i takie miejsce to miało mieć. Ale w, takiej, w tym, w tym przypadku zaistniała co najmniej dziwna sytuacja, ponieważ yy, miasto wiedziało doskonale o tym, że w protokole z, z zebrania zarządu takie stanowisko zajęliśmy, dołączyliśmy tam pismo z podpisami i tak, w protokole zarządu było to stanowisko, było wyznaczone miejsce, w piśmie ogólnie tylko zaznaczyliśmy, że na znak protestu zebraliśmy taką ilość i taką podpisów i te podpisy podłączyliśmy.
I to powinno być też takim impulsem dla pana prezydenta, aby walczył o tych mieszkańców.
Konieczność wybudowania masztu jest, bo zwłaszcza pandemia i przeniesienie praktycznie wszystkich możliwych zajęć do internetu i bardzo częste korzystanie z telefonów tworzyło wiele problemów. Czas realizacji takiej inwestycji to minimum dwa lata, ale jak pokazało spotkanie w Zakrzowie, do tego jeszcze daleko.
Jakie podjął Pan działania, oczywiście zgodne, przewidziane z prawem, e, aby przekonać zarząd Playa, że budowa stacji bazowej na osiedlu Zakrzów narusza niestety interes społeczny mieszkańców osiedla Zakrzów i że niestety promuje interes indywidualny inwestora. Mam pytanie, czy decyzja, jaką Pan podjął, powiem wprost, czy Pana zadawala? Czy zamierza Pan podjąć w tej sprawie jeszcze dalsze działania, tak aby w konsekwencji, żebyśmy wspólnie osiągnęli cel, jakim jest niedopuszczenie do tego, aby ta budowa powstała w tym miejscu.
Gdybym był zadowolony, to by mnie tu nie było. E, drodzy Państwo, e, co do współdziałania, jak najbardziej. Nigdy nie odmówię. Mało tego, jeżeli będzie coś, cokolwiek trzeba ze strony moich służb tutaj pomóc, wesprzeć taką grupę, to, to będziemy, będziemy działali wspólnie, bo to jest wspólny interes. No, tak jak mówię, przecież to nie o to chodzi, żeby, żeby doszło do konfliktu. Drodzy Państwo, no nie będę ukrywał, że próbowałem przekonać P cztery, że wywoła to konflikt. Że to wzbudzi bardzo duże ze strony mieszkańców protesty.
Maszt miałby się znajdować około pięćdziesiąt metrów od najbliżej położonych domów. Mieszkańcy obawiają się o swoje zdrowie. Realizacja takich inwestycji w całej Polsce rodzi emocje i kontrowersje i bardzo często spotyka się z oporem społecznym. Uczestnicy spotkania zwracali także uwagę na to, że są rozczarowani samym zachowaniem inwestora.
Czy nie jest w dobrym tonie jednak uwzględnić te wszystkie, tych wszystkich sąsiadów, z którą ma graniczyć inwestycja? Do dobrego tonu należałoby te konsultacje z mieszkańcami przeprowadzić przed wydaniem decyzji. Takie jest moje zdanie na ten temat. Ja rozumiem, że pan jest przedstawicielem firmy swojej i pan broni jej interesów, ale musi pan zrozumieć nas, jako mieszkańców mieszkających pięćdziesiąt metrów od lokalizacji, że też chcielibyśmy być uwzględnieni.
Dlaczego nie przeprowadzamy tych konsultacji społecznych wcześniej? Po pierwsze dlatego, że realizujemy ponad tysiąc inwestycji w ciągu roku.
Więc program inwestycyjny jest tak napięty, że nie jesteśmy w stanie być wszędzie i wszędzie, gdzie to możliwe, konsultować każdą stację z wszystkimi sąsiadami. Spełniamy oczywiście wszystkie wymogi prawne, tam gdzie musimy konsultować. Wiele inwestycji musimy konsultować nawet z wojskiem w zakresie lotnictwa, z wieloma innymi instytucjami. Wszystkie te rzeczy, które musimy spełnić, musimy konsultować, spełniamy. Również i w tym wypadku, w wypadku tej lokalizacji spełniliśmy wszystkie wymogi, które są związane z realizacją tej inwestycji.
Zrozumiałem to, że pańska firma działa w ten sposób, że tam, gdzie zdążycie bez konsultacji wejść na czyjeś podwórko, wybudować i za, za, zaorać, to jest w porządku, tak? Tu się wam nie udało. Tu się wam nie udało. Dlatego pan tutaj dzisiaj jest. Bo gdybyśmy, bo gdybyśmy tutaj, mieszkańcy Zakrzowa, nie byli czujni, to podejrzewam, że za, w krótkim okresie czasu ta wieża już by stała. Nie liczycie się z naszym zdrowiem, nie liczycie się z naszym zdaniem, tylko z własnym biznesem.
Spotkanie mimo dość dużych emocji przebiegło spokojnie, a dyskusja dotyczyła rzeczowych argumentów. Swoje racje przedstawili mieszkańcy oraz inwestor. Do porozumienia jest daleko, ale jest wola, by znaleźć rozwiązanie. Przedstawiciel sieci Play zaprezentował wnioski ze spotkania swoim przełożonym. W toku dyskusji zdecydowano się także powołać specjalną komisję, która będzie koordynowała rozmowy wszystkich stron.
Dzisiaj jest fajnie, dzisiaj nam to działa, ale za chwilę zaczną się problemy. Takie problemy, jakie już zaczynają się na przykład na razie, dzięki Bogu, tylko w miejscowościach silnych turystycznie. Patrz, klasyczny przykład to jest Jurata, Kołobrzeg, gdzie nie można się dodzwonić na sto dwanaście. Na plaży ratownicy medyczni nie mogą się skontaktować przez sto dwanaście z operatorem Centrum Powiadamiania Ratunkowego, żeby prowadzić akcję ratunkową. Ten zasięg jest nam potrzebny, jest on nam potrzebny do planowania i do rozbudowy dzisiaj, bo jeżeli nie zaczniemy go rozbudowywać dzisiaj, to za dwa lata wszyscy obudzimy się z tym, że wstaniemy rano i niestety okaże się, że nie da się wykonać telefonu, nie da się wysłać es em es a, już nie mówię o wejściu na jakąkolwiek stronę internetową. Więc to jakby chciałbym, żeby Państwo mieli świadomość, dlaczego budujemy.